Jest późno, miasto śpi, ale liga nie. Gdzieś między rzutem za trzy a rzutem o życie ktoś dzwoni. To nie numer alarmowy, to 0700 Hotline NBA. Fakty, gorące teksty, historie zza kulis i zawodnicy, którzy grają, nawet gdy gasną światła.
Hit Check 0700 tylko dla wtajemniczonych.
Hit check.
0700 tylko dla wtajemniczonych.
Halo? Jest pan w lesie?
Halo. Tak, szukam sadzonek podpisane jako Kawhi Szpon Leonard, ale niestety nie mogę znaleźć.
Szpon. To może pana sadzonka. Może pan jest ojcem Kawhi'a Leonarda.
Moje... Teraz będzie żart sytuacyjny. Moja sadzonka jest teraz w przedszkolu.
No.
<laughs>
<laughs> Widzi pan. To niech się pana sadzonka uczy od sadzonki szpona, jak tutaj kołować pieniążek, nie robiąc nic.
No widzi pan. Tak. Ale straszne pan pomówienia robi. To nie jest kołowanie, to jest po prostu tak.
Ja?
To jest...
Kałajowanie. To jest kałajowanie pieniędzy.
Kawhi. To jest po prostu kreatywna księgowość.
No tak.
No tak można nazwać, tak?
Mi się najbardziej podoba reakcja Steve'a Ballmera i jego ludzi. Nic takiego nie miało miejsca. Fałszywe pomówienia. Tam dowody po prostu jasno wskazują, Że chłop dostawał pieniądze za nic, jeszcze zapisy w tej umowie. No, to musisz być zawodnikiem Clippers. Musisz.
Gdyby nie to, to dałoby się wszystko radę obronić.
Tak.
Bo to nie była firma krzak, no bo tam przecież się celebryci pokazywali. Nawet Doc Rivers tam się załapał. Ktoś tam mówił o tej firmie, tak jakby tam poszerzał świadomość ludzi, tak, w kwestii sadzenia drzew i w ogóle tego wellness całego.
No.
Leonardo DiCaprio był, Robert Downey Jr. w ogóle nagrał jakąś tam reklamę. No, Ballmer, różne źródła to podaję, ale będę się opierał na Pablo Torre, który tutaj pierwszy tak jakby to dziabnął, że Ballmer wpompował tam 50 milionów. No i dobra, no dobra,
Z czego połowa <laughs> to był kontrakt Kawhi'a Leonarda.
no, także, a tam nawet więcej tego poszło, tylko on tam jakieś obligacji kupił czy akcje, już nie pamiętam. Ale summa summarum, że te 50 baniek poszło. I prawda jest taka, że no okej, i tam jest taki, te dwa zapisy są, że jeżeli będzie to jakikolwiek korygować w sposób, który Kawhi nie będzie chciał, tak na okrętkę mówię, bo już nie pamiętam tego konkretnego zapisu, czyli po prostu jak mu się nie spodoba jakiś tam pomysł, to on ma prawo tego zawetować, ale pieniądz tak ma być wypełniony. To ja to w pełni rozumiem, bo to jest normalne, wie pan, dobrze zrobione. Ale już ten zapis pod tytułem, że pieniądze mogą być wypłacone tylko i wyłącznie dlatego, wtedy, kiedy on będzie w dalszym ciągu graczem Clippers, no to to już jest... Panie Silver, no ześlij pan ogary.
Suspected.
Tak, bo tak mówimy, no bo ta firma Aspiration się okazało, że oni zrobili reklamę. I to było, ja panu powiem, 29 czerwca 2023 roku. I to był tweet podany dalej przez Los Angeles Clippers, że Happy Birthday Kawhi i że za każdy comment i lub retweet Aspiration will plant one tree for Kawhi's birthday. No i to się rozeszło, proszę pana. Nie mam tutaj pokazane ile w ilości to się, ile to było.
Czyli widzi pan, czyli zostało zrealizowanie działanie reklamowe z wizerunkiem Kawhi'a Leonarda, sprawy nie ma. Wie pan, to jest genialne, co oni zrobili.
Tak, no to jest znakomite, ale pragnę przypomnieć, bo każdy pamięta, przecież jak się przenosił stąd Toronto do Clippers, że był tam wujek.
Był.
No był wujek Kawhi'a, który tam rzekomo podjudzał troszeczkę, żeby wypłacili troszeczkę sosiku więcej dla niego. No i się potem okazało, że te pieniążki trafiały na konto tego wujka.
No nie. Jak?
Denisa Robertsona, zwanego wujkiem Leonarda. Tak, bo w 2019 roku liga prowadziła dochodzenie w jego sprawie, że tam no, czerpanie niedozwolonych korzyści w czasie negocjacji transferowych, no ale nie znaleźli na chłopa haka, no bo tam nic nie było wypłacone lub tak było kreatywnie ukryte, że nic nie znaleźli. A to potem się okazało się, że tutaj pan Torre Pokazał dokumenty, którym on był, że tak powiem, no u niego to wszystko spływało do niego na konto, więc
To niech sobie pan wyobrazi, że Kawhi Leonard i jego wujek takie przekręty potrafią zrobić, prawda? A to co musi robić bogaty Ryszard? Znaczy Paweł Bogaty.
nie, to strach się pomyśleć, no.
Razem.
LeBron to może, no dobra, może, dobra, LeBron to takie 30%, że tam jakieś tam firmy krzaki są na niego, na dzieci, jakieś takie, wiadomo, że za coś podpisał, coś zrobił. No ale on, no w sumie też z drugiej strony Kawhi to praktycznie tak ten sam poziom All-Stara w sensie, tak? Ten superstara, rozpoznawalność ligi. No może trochę niżej, no bo wiadomo, LeBron to LeBron. Ale na przykład no tam te wszystkie parchy, nie wiem, pokroju, nie wiem, J.R. Smitha, jeżeli był i tak dalej, i tak dalej. No to tam by się wypadało przyjrzeć temu tematowi. No ale wiadomo, przecież liga nie ruszy bogatego Ryśka, Richa Paula. Co z Clippers pan myśli?
Jakby to był... On, powiem tak, no, co ma zrobić Adam Silver? No nic nie zrobi, bo on to podziwia.
<laughs> No, nagle te wszystkie cap holdy, aprony, salary capy, no nie są.
Powiem tak, no, wie pan, no, on podziwia kreatywną, tak, ale on, wie pan, podziwia kreatywną księgowość. Jest człowiekiem biznesu. Ma swoje korzenie w tym, żeby patrzeć na sprawy pieniężne w sposób kreatywny. Był tego nauczony przez Davida Sterna. No, dobrze jest.
No, tylko że za czasów Davida Sterna, jak była taka akcja w 2000 roku w Minnesocie, musimy przywołać nazwisko potężnego Joe Smitha. Chcieli obejść tam bodajże 3 miliony dolarów jego salary, jego pensji, żeby nie było w salary. Liga to wyniuchała. Wielki David na ówczesny czas 3,5 miliona dolarów nałożył na nich karę, utratę 5 wyborów w pierwszej rundzie draftu, co później jakoś tam rzekomo zwrócono im te dwa wybory, oraz zawieszenie kluczowych osób w organizacji. Mówimy tutaj o takim no pachole, którym był Joe Smith swojego czasu, nie? No to nie było żadne znane nazwisko. No a tutaj już jest grubo, no bo no jakby nie było, no Clippers to jest Los Angeles. Wiadomo, że ten gorszy klub zawsze będzie tym gorszym klubem. No ale tutaj już mamy do czynienia troszeczkę z większym kalibrem zawodnika, jakim jest Kawhi Leonard. No ale mi się wydaje, że to wszystko się rozbije o Ballmera, bo to jest na tej zasadzie, że no, chłop sra pieniędzmi, ma takich prawników, którzy no po prostu mogą wziąć tą ligę za jaja, tak mi się wydaje. I Jakby to powiedzieć, no co oni mogą im zrobić? Pików im nie zabiorą, bo przez swoje, że tak powiem, knowania i próbę stworzenia wielkiego duetu Paul George, Kawhi Leonard nie mają. Inne wymiany oczywiście nie mają kontroli nad swoimi pikami do 2030 roku. Więc jak gdyby im to jakoś zabrali jeszcze później, to już w ogóle by usadzili ten klub z racji tego, że oni po tym sezonie albo po następnym, już nie pamiętam tak dokładnie, są w stanie po prostu wyczyścić sobie salary ze wszystkiego i rozpocząć świeży start w nowej hali. A do tego będą były potrzebne piki, więc ja nie wiem, jak oni co tu będą zrobić. Mi się wydaje, że no, NBA musi uruchomić śledztwo.
No.
Jakby to był jakiś Waszyngton, czy tam, nie wiem, jakiś Hornets, czy tam Pelicans, nie? No to każdy, no tam wałki kręcą. Ale to już za duży świecznik jest. To za duży świecznik jest moim zdaniem i...
A ja według mnie, proszę pana, jedyne co się może stać, a i tak się nie stanie, bo pan Steve Ballmer jest za dużym bogaczem, to jedyne co by się mogło stać, to zespoły by kazały, wymusiłyby sprzedaż klubu.
Mhm.
Tak jak było z poprzednim właścicielem.
Nie. Z tym?
Ale no tak, no z rasistą, który miał czarną partnerkę, no to też jest, pan pamięta, że to jest...
Rasistą. Nie. Nie. Bo, tak, no może z nienawiścią ją traktował. Nie.
Tak, w każdym razie kochał, ale nienawidził.
Ale no.
No. Ale mówię panu, ale powiem, ale nie, no według mnie, proszę pana, nic tam się nie zmieni.
Steve Ballmer kupił ten klub. No pan mówi.
Nic kompletnie, żadnej kary, nic nie będzie. Będzie historia tak jak była z panem Prochorowem i Andrzej Kirilenką, który pewnie dostał gdzieś akcję w Gazpromie.
<laughs> Tak było.
No.
Tak było. Każdy już o tym zapomniał, że poszedł tam grać jeszcze w sile swojego wieku.
Za jakiś minimum i było dochodzenie, jak to jest możliwe, że za takie pieniądze tam poszedł, on powiedział, że się znają z Prochorowem i lubią.
Andrzej Kirilenko. No.
No ale to cóż to za problem, proszę pana. To jest jeden kontrakt w skali odkryty, tak? I to jeszcze taki, który można obronić, że no ale przecież zrobiliśmy. Było działanie reklamowe, prawda?
No to nie było reklamy, to było w sumie podanie tweeta dalej.
No tak, ale to by, wie pan, ale wykorzystanie było wizerunku marki Kawhi'a Leonarda jest obronione.
Ale w sumie dobry prawnik.
To prywatne, to są Stany Zjednoczone, wie pan, no przyjdą i powiedzą, no to jest prywatna firma, my uważaliśmy, że 20 parę milionów dolarów za napisanie Happy Birthday, <laughs> to kampania warta, nie? <laughs> Tego i tyle. No i co im zrobił?
No tam w ogóle... Nie, no mi to się wydaje, że tam jeszcze pogrążą tego współwłaściciela, no bo on tam przecież narobił tych długów. Jak ten pan tam się nazywał? Umknęło mi.
A nie, ja nie pamiętam.
No grunt, że tam ten współzałożyciel tych narobi długów.
No.
No i cóż, no sądzę, że jego tam już utopią, <laughs> że tak powiem, za to. Więc ale nie no, mi się wydaje, że raczej tutaj no, Adam Silver musi tupnąć nogą, no musi tutaj coś, musi być takie, wie pan, takie śledztwo, że albo będzie w ten sposób, że wie pan, że powiedzą, że robią wielkie śledztwo, będzie wiele, wiele szumu wokół tego, będzie sprawdzanie, będzie wzywanie, będzie to, będzie tamto, a aż w pewnym momencie uznają, że jednak nie było, nie wiem jak to powiedzieć, nie było,
No oczywiście, żeby będzie pokazówka, ale nic z tego nie będzie innego. Oprócz pokazówki.
no, Joseph Sandberg, ten pan się nazywa, współzałożyciel, który przyznał się oficjalnie do oszustw wobec inwestorów i pożyczkodawców. No i ta firma Aspiration, tylko tak, ten pan Pablo Torre dotarł sobie do byłych pracowników, tylko że oni chcą mówić jako osoby anonimowe. No i teraz będzie pytanie, bo jeżeli rozpocznie się jakieś postępowanie i wezwą tych, on będzie musiał przedstawić dane tych ludzi, którzy tutaj potwierdzili, bo z tego, co dobrze pamiętam, dzisiaj rano jeszcze czytałem, dotarł do 7 czy do 8 byłych pracowników, którzy powiedzieli, że ten kontrakt Kawhi Leonarda i te wszystkie klauzule, o których wcześniej wspominaliśmy, miało to służyć obejściu limitu wynagrodzeń. Czyli po prostu, żeby do salary cap, żeby to się wszystko tam nie wliczało, no i że on po prostu miał dostać siano, więcej siana za to, że z nimi podpisał. Jeżeli ci ludzie są wiarygodni, w sensie takim, że pan Pablo sobie tego nie wymyślił, że nie posadził kumpla, nie zmienił mu głosu, nie nagrał jego ciemnej sylwetki, wie pan, w jasnym pokoju, czy tam odwrotnie, i ci ludzie naprawdę przyjdą i to zeznają, to albo Ballmer będzie musiał ich kupić, w sensie przekupić tych świadków, dotrzeć do nich i po prostu zapłacić, że a jednak mi się przewidziało, żeby nie było syfu, ale jeżeli to wyjdzie, bo to się też, mi się wydaje, że teraz od tych świadków się rozbije, że jeżeli dojdzie do tego, że jednak powiedzą, że tak i sąd powie, że tak, no to wtedy NBA nie będzie już miała, że tak powiem, jakby to powiedzieć, no będzie musiała zareagować. A na przykład pan Tomasz B. Borodo na naszym fanpage'u napisał wczoraj, że za karę Microsoft będzie robił apkę NBA przez kolejne 5, 10 lat, a nie 5, nie? Też gdzieś czytałem, mignął mi taki fajny komentarz, nie u nas niestety na stronie, że mogli to no,
A właśnie, czy oni nie są przypadkiem, Microsoft nie ma jakichś takich grubych deali teraz z NBA?
nie wiadomo, no.
Wie pan, że tam Microsoft Surface jako główny dostawca komputerów do analizy sportowej. Tak jak w NFL.
No widzi pan. Zaraz się może okazać, że będzie też głównym dostawcą, wie pan, komputerów do badania sprawy Kawhi'a Leonarda. <laughs> I będą mieć dostęp <laughs> do wszystkich informacji.
No. Nie, wie pan, to jest, dla mnie to jest... Tak. Powiem panu szczerze, no prosta sprawa, no, to jest...
Nie no.
No, nie ma co się nawet przejmować tą sprawą. Jest śmieszne, że można tak obchodzić. Sprawa jest taka, że pewnie jest obchodzony tak wszędzie, przy dużych klubach, przy kontenderach i bogatych właścicielach z kreatywną księgowością. Było, będzie, było, jest i będzie. I co? No i sprawa pod dywan, no i już, no coż tu dużo gadać.
Kurde, nie pamiętam, gdzie czytałem o tym. Był taki fajny komentarz, że to amatorzy w Polsce, to by, bo mniej więcej tak ta osoba napisała tak, że w Polsce to mniej więcej byłoby tak, żeby postawili matkę Kawhia zamiast tego wujka i Kawhia i oni by jej to wypłacali, a potem by to rozłożyli na raty, tak żeby się nikt do niczego nie przyczepił i tyle. <laughs> Także panie Ballmer, jakby się pan chciał uczyć kreatywnej księgowości, to zapraszamy do Polski.
Nie, w Polsce to proszę pana prosto do ręki by mu wypłacili i wywalone by mieli w to. Czy by były konsekwencje, czy nie.
Oczywiście, że tak pod stołem by dostał i by się nawet nikt się by nawet nie zainteresował, konto by sobie otworzył.
Po co to jakieś umowy tam? 25 milionów w ręce, do tego gotówki do ręki i tyle, i se wyda i tak cię nikt nie sprawdzi. <laughs> Na Kajmanach sobie zdeponujesz, czy przez Revoluta, przez granicę.
No to wie pan, no to przecież tak jak było. No.
Kto tam miliardera będzie? 25 milionów u miliardera? Daj pan.
No to nie wiem, czy oglądał pan taki dokument Król Zanzibaru.
Nie, nie.
O takim Polaku, który tam otwierał biznesy na Zanzibarze.
Myślałem, że... A, to znam sprawę, ale przez chwilę myślałem, że chodzi panu o tego, co tam jeździ po Afryce i czarnoskóre kobiety odwiedza w barach.
A i w tych... No, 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 no. Nie, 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 nie.
Najlepszy polski podróżnik.
Przebił tego Cejrowskiego i Makłowicza?
No, to pan nie zna tego?
Kogo?
Że chłop jeździ po tego i jest w Afryce i wrzuca zdjęcia, że pijany rozwalił pokój, ale okazało się, że się zakochał i wrzuca filmiki, znaczy filmiki na Twitterze wrzuca jakieś materiały, jak idzie z dziewczyną do domu i tak i to będę i opowiada, co będzie robił, albo wrzuca takie, wie pan, sneaky piki zdjęcia <laughs> z tymi czarnoskórymi dziewczynami.
Nie. To brzmi jak Robert Pasut.
Naprawdę pan to niego? No to tak, to jest taki, nie, bo on to jest podróżnik, nie?
Inny tamte.
No
A to nie, no spoko.
to wie pan.
Nie, no spoko. No, może być patologią, ale jak ma się wbite dwie wizy w paszport, to już jest <laughs> się podróżnikiem.
I jak ja muszę, kurczę, nie bez planu, bo to normalne.
Alright. No.
Jak on się nazywa ten gość? Kurde. No.
Kurde, nie znajdę, proszę pana, tego. Było, no takie miał teksty typu wyglądasz jak Kylian Mbappe, zakochałem się i to coś w tym stylu.
Szczerze to hashtag nikogo. Jakaś, nie wiem. Gdzieś kiedyś czytałem o jakimś pasucie, jakimś jeszcze innym panu, który Agmieje, Ajegme, jakoś tak się nazywał.
Nie, nie. Nie, to nie taki poziom patologii, pan, proszę pana.
I też tam jakoś tam, aha.
To nie.
Nie no, bo ma wizy wbite w paszport, dobrze, to nie jest patologia. Jest podróżnikiem, on szuka, on podróżuje, on odnajduje siebie. W głąb czarnego lądu. Tak powinien kanał swój nazwać, w głąb czarnego lądu, jeżeli robi to, co pan, że robi to, co pan mówi, że on robi, więc...
Kurde, jak on się nazywał? Bo on wyruszył właśnie z Polski.
Dobrze. Zajmijmy, ale to ja polecam, do tego króla Zanzibaru, to pan sobie tam sprawdza. Ja panu powiem tak, bo potem już było tak grubo, że Rutkowski musiał wkroczyć, że wierzycieli tam, wie pan, ten.
No.
No i było tak, że jakiś chłop z Kielc wiózł mu, proszę pana, bo powiedział, że on będzie otwierał kolejny tam resort, no i jeżeli chce wykupić tam akcje, obligacje, no to żeby mu zapłacił milion gotówką. I ten Rutkowski mówi, że chłop to wsadził normalnie w reklamówkę i z Kielc nad morze jechał do brata tego króla Zanzibaru i po prostu położył mu w reklamówce z Biedronki milion polskich złotych, proszę pana, na stole. No to więc przychylając się do tego, co pan powiedział, że po prostu chłop by dostał 25 baniek, 28, przepraszam, baniek według tego rzekomego kontraktu, to sądzę, żeby było to przynieśliby mu 28 toreb z Biedronki po prostu, reklamówek i by dostał i nie byłoby, wie pan, tematu, nie?
No tak by byli.
Więc
Dobra, nie ma co się, proszę pana, roztegowywać nad tematem. Kończymy tę rozmowę.
jeżeli ktoś by chciał obejrzeć, jeżeli ktoś by chciał obejrzeć ten dokument, to jest na HBO Max, Go, HBO Max, no tam HBO.
Tak, który z HBO.
Także na którymś z HBO, który, no jak dzisiaj wstało, jakie zaimki sobie wybrało HBO, to dzisiaj jest, tak.
Tak jest.
Polecam Król Zanzibaru, ogląda się bardzo szybko. Nie tak jak ostatni film Krzysztofa Gonciarza,
<laughs>
ale dajemy radę. No.
Dobrze. To pan się trzyma.
A proszę mi, to sekundkę jeszcze, oglądał pan już cały?
No. Nie, ja nic nie obejrzałem z tego.
Od pierwszy odcinek?
Nie, ja w ogóle nic od niego nie obejrzałem.
Ale nie od Gonciarza. Chodzi mi o poważne sprawy, o ślub od pierwszego wejrzenia.
Tak, obejrzałem.
Już cały odcinek był, jechał, no to na podcast sobie zostawimy.
No. Tak, to zdecydowanie.
Dobrze, kończmy tę rozmowę, bo mi się SMS-y kończą.
No.
No pozdrawiam.
No, pa.